9 września w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach odbyło się spotkanie poświęcone pamięci Aleksandra Doby i Jana Matury. W spotkaniu prowadzonym przez Tomasza Szybowskiego wzięli udział kapitan żeglugi wielkiej i śródlądowej, pisarz marynista Włodzimierz Grycner, dziennikarka radiowa Katarzyna Wolnik-Sayna i artysta fotografik Andrzej Łazowski. Kapitalni mężczyźni, żeglarze, podróżnicy i odkrywcy codzienności, czyli Aleksander Doba i Jan Matura, zapisali się w dziejach naszego regionu i tak zatytułowano piątkowe spotkanie.
W głowie się nie mieści, jak można wsiąść do kajaka i przepłynąć w sztormach oceany. Jest to w ogóle dla nas niewyobrażalne, mimo tego, że 45 lat jestem żeglarzem, też i pływam.
Aleksandra Dobę i Jana Maturę łączyły pewne cechy charakteru: radość życia, dążenie do celu, realizacja marzeń, pozytywne nastawienie do świata i ludzi czy chęć działania. Obaj nie mogli spokojnie usiedzieć w jednym miejscu i tak zostali zapamiętani przez zaproszonych gości.
Potrafią nas na co dzień zainspirować do chęci życia, pracy intensywnej, wiary w jakąś tam przyszłość i budowania pewnej celowości takiej naszej małej ojczyzny.
Kiedyś wybrałam się do Państwa do domu, ponieważ budując klimat, pokazując postać Aleksandra, chciałam go też pokazać razem z wnuczkami, razem z żoną. Chciałam, żeby dowiedzieć się od żony, co ona o tym myśli.
Spotkanie było też okazją do zaprezentowania książki Portrety Szczecinian napisanej przez Andrzeja Łazowskiego, która powstawała przez 25 lat. Znajdują się w niej życiorysy ludzi, którzy zapisali się w kulturze czy historii Szczecina. Wśród wielu osób znaleźli się tu również Aleksander Doba i Jan Matura.
Bardzo ważny jest pewien też element obecności Polic w Szczecinie. Wybrałem oczywiście ludzi, których znałem, których chciałem, żeby znaleźli się, a są też bardzo ważnymi osobami dla miasta Szczecina, czyli Aleksander Doba, który jest bezgraniczny, a jak również i Janek Matura, który odkrywał na co dzień tajemnice przeszłości.
Album Portrety Szczecinian przygotowany przez Andrzeja Łazowskiego powstał z okazji 75-lecia połączenia naszego regionu z Polską. Autor książki mieszka i tworzy w Szczecinie. Spotkanie zostało zorganizowane przez Stowarzyszenie Czas, Przestrzeń, Tożsamość.